Witam. Dzisiaj postanowiłem, że będę chciał wypromować kolejną z opcji YouTube'a, a mianowicie polecanie kanałów. Ostatnio parę filmów temu robiłem sobie materiał o pisaniu do siebie na YouTubie. Też nie każdy o tym wiedział. Na chwilę obecną mam już parę osób, z którymi mogę sobie tutaj śmiało popisać i postanowiłem, że dzisiaj pokażę Wam opcję, którą, no może nie wszyscy, bo akurat nie u każdych widzę, żeby miał jakieś polecane kanały, ale wydaje mi się, że większość z Was o tej opcji wie. No ale nic, lecimy. Mianowicie tak, jeżeli chcemy polecić czyjś kanał, wchodzimy sobie w dostosuj kanał. Tutaj nam się pokazują polecane kanały. Jeżeli jeszcze żadnych nie mamy, będzie po prostu dodaj kanał, a jeżeli mamy, tak jak ja, wchodzimy sobie tutaj w ten ołóweczek, edytuj moduł. No i co? I wyświetla nam się coś takiego, tak? Bierzemy sobie, ja to robiłem tak, że otwierałem sobie drugie okno, wchodziłem sobie na przykład na kanał Wiesława, czy tam Roberta, Rafiego i tak dalej. Kopiowałem sobie link, no i brałem dodaj i dlatego mam tutaj te sześć kanałów, o których zaraz wam co nieco powiem, dlaczego one się tutaj znajdują. Także myślę, że nic skomplikowanego. A teraz wam powiem, czemu te kanały się tutaj znajdują, tak? Jest dużo dobrych kanałów, naprawdę dużo jest na temat akwarystyki, no jak ktoś to śledzi, wie, że jest tego multum, ale ja sobie postanowiłem, że będę polecał po prostu te kanały, które uważam, że na przykład kogoś znam, mogę coś na temat tej osoby powiedzieć, albo ewentualnie czymś naprawdę mi ktoś zaimponuje. Co nie znaczy, że jeżeli cię tutaj nie ma na tym kanale, albo jakiegoś kanału, który ktoś zna, a ja o nim nie powiedziałem, że ten kanał jest zły. Nie, akurat tego nie powiedziałem, tylko no po prostu te kanały są mi najbliższe i jakoś mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że mogę je komuś polecić, tak? No to dobra, i teraz pojedziemy sobie od góry. No Wiesława pewnie zna już tutaj prawie każdy, a jak ktoś nie zna, no to ze swojej strony mogę powiedzieć, że mogę sobie z nim śmiało popisać, czy o rybkach, czy o działce, czy ogólnie. Ostatnio nawet pomógł mi się pozbyć choroby, tak. Niby prosta rzecz, bo sól, ale podał mi proporcje.
Powiedział co i jak, pozbyłem się choroby. No i dowiedziałem się od niego dużo takich nowinek. Typu na przykład o pokrzywach, co, jak. Także myślę, że jeżeli ktoś by do niego napisał na kanale, czy tam pod jakimś filmem, chętnie odpowie. To samo jest z Akwarafim. Tego człowieka też poznałem właśnie przez tą platformę YouTube. Mogę sobie z nim rozmawiać godzinami też o akwarystyce. Myślę, że tak samo śmiało mogę polecić jego kanał, chociaż namawiam go cały czas, żeby więcej na tym kanale mówił, bo bardziej jest taki teraz trochę akwarystyczno-muzyczny, ale powoli pewnie to się zmieni z tego, co mi mówił. Cały czas na to liczę, bo wiem, że chłopak ma wiedzę, potrafi dużo rzeczy też powiedzieć ciekawie, jak chce. Ostatnio nawet pan Rybka się przekonał, że pomimo tego, że jest od niego sporo młodszy Rafi, pokazał, jak się wysyła prawidłowo rybki, dotarły do pana Rybki całe i zdrowe, także nie tylko na temat wysyłek, ale na temat akwarystyki ma coś chłopak do powiedzenia. Polecam również jego kanał. Trzeci kanał, Robert Włodarczyk. No, Roberta Akwaria widziałem osobiście, jak ktoś śledzi mój kanał, dobrze o tym wie. Jesteśmy z jednego miasta, tak, też poznaliśmy się w sumie przez YouTube'a. No i co, Robert ma mało subskrypcji, wydaje mi się, że zasługuje na dużo więcej, zwłaszcza że pokazuje na swoim kanale takie ryby, których nie u każdego można zobaczyć. Ostatnio na przykład zrobił film o wielkopłetwach. Teraz zapowiada się fajna produkcja. Mam nadzieję, że wyjdzie. Jak wejdziecie sobie na jego kanał, dowiecie się, o czym mówię. Jedziemy dalej. No, pan Rybka, na pewno też większość z was go zna. Nagrywa pan Rybka filmy, tak, organizuje konkursy. Też myślałem, że pan Rybka, no człowiek, który ma już ponad tysiąc subskrypcji, gdzie on tam do mnie napisze, czy zadzwoni, czy coś. A jakoś tak wyszło, że zrobiłem filmik dzięki właśnie temu, że otrzymałem coś od Roberta. Jak ktoś ogląda mój kanał, nie będę o tym opowiadał, zawsze sobie możecie sprawdzić, o co chodzi. No i zacząłem między innymi z panem Rybką sobie rozmawiać. Normalny gościo, można sobie z nim normalnie porozmawiać, zapytać, coś doradzi, coś sam się zapyta. Także polecam jego kanał. Nie martwcie na to, że tam osoba znana tutaj już na YouTubach i tak dalej. Zawsze można normalnie z nim porozmawiać, polecam. Każdy coś tam powinien znaleźć ciekawego na siebie na tym kanale. Czy to o rybkach, czy o jakimś sprzęcie.
No i teraz dwóch ludzi, yy, z którymi nie mam jakiegoś kontaktu, ale czymś mi zaimponowali, tak? Akwarystyka domowa, no co mogę powiedzieć na temat tego pana, to że subskrybuję jego kanał i oglądam jego filmy, tak? Raczej nie pisałem z nim na jakiś temat, nie rozmawiałem przez telefon, ale zaimponował mi właśnie tą pomocą. Jak ktoś wchodzi albo jeszcze nie wchodzi, a wejdzie, będzie wiedział, o czym mówię. Oglądając filmy właśnie pana Rybki, jak tam się pozdrawiają i tak dalej, to wydawało mi się, że ci ludzie się znają minimum jakiś tam okres czasu, typu dwa lata, a jak zobaczyłem, od kiedy pan Rybka tak w zasadzie robi filmy i na jakim stopniu są teraz, no to naprawdę po paru miesiącach znajomości robić dla kogoś takie rzeczy, no to jak dla mnie to jest coś fajnego i właśnie za to polecam ten kanał, chociaż treści też ma bardzo ciekawe, sam bardzo lubię oglądać, więc śmiało możecie wbijać na ten kanał, bo każdy tam znajdzie coś ciekawego dla siebie. No i naprawdę no jest ten człowiek jest na pewno pomocny, bo widzę to po tym, co robi dla innych, ale dobra, to by było tyle. I Mariusz Helmut, tak? <laughs> Kolega, z którym nie znam się tak samo, nigdy ze sobą nie gadaliśmy. Jedyne co to piszemy czasem w komentarzach i właśnie zaimponował mi tym, że jak wstawię jakiś film, to nie wchodzi i nie pisze mi spoko filmik, łapka w górę czy coś, tylko nieraz jak się rozpiszę, to naprawdę no parę stron książki i właśnie takich subskrybentów u siebie lubię, że jak wstawiam jakiś film, to jest na mój temat, nie wiem, jakiś temat nawozu czy coś, to nie jest jedno czy dwa zdania, tylko naprawdę już takie potężne odpowiedzi. No i właśnie Mariusz też rozmnaża rybki. Jak dla mnie ma zbyt mało subskrypcji. Ciekawy kanał, zasługuje według mnie na więcej. Nie wiem, czy ktoś zna ten kanał, czy nie. Jeśli nie, to śmiało mogę polecić, żebyście tam wbijali i na pewno Mariusz się odwdzięczy, tak jak mi w komentarzach, że będą one wyczerpujące, bo chyba po prostu już taki jest, że lubi sobie wyczerpać temat do końca. No i ode mnie to by było tyle. Także mówię, nie, jak ktoś się czuje jakiś tam pominięty czy coś, chociaż ja też nie mam jakoś dużo subskrypcji, ale możecie sobie zobaczyć, kogo subskrybuję. Z czasem, jeżeli tam kogoś poznam, zacznę sobie z kimś pisać czy coś i będę wiedział, że ta osoba śmiało może pogadać z kimś innym, dodam na pewno tutaj i będziecie sobie, jak ktoś będzie ciekawy, mogli prześledzić te moje polecane kanały. Ale bardziej chodziło mi o wypromowanie tej opcji, bo fajnie sobie wejść do kogoś na kanał, który ci się podoba i zobaczyć właśnie kanały, które się komuś podobają, bo Mam takie wrażenie, że jeżeli mi się będzie podobał na przykład kanał, nie wiem, tych właśnie wszystkich osób, co tu wymieniłem i wejdę na subskrybowane przez nich kanały, to na pewno znajdę coś dla siebie w tych polecanych przez nich, także właśnie o to chyba w tej opcji chodzi i chciałem ją trochę wypromować. No i to by było na tyle. Polecam tą opcję. No i niedługo nagram coś ze swoich akwarium. Trzymajcie się, hej.